Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Olav i słuchajcie, witam was na odcinku, w którym pokażę wam, jak zwiększyć aktywność na waszym serwerze Discord. Nie będzie to może taki poradnik, który będzie oczywisty dla każdego, że po prostu zrobicie to i nagle będziecie mieć 3 miliony osób na serwerze Discord i każdy będzie pisał, tylko pokażę wam sposób, dzięki któremu na pewno podwyższycie aktywność waszego serwera. Łatwy sposób i może bardziej zaangażowanie waszych widzów. Także słuchajcie, jeszcze na wstępie przypominam wam o moim kanale na Discordzie, na którym możecie sobie zamówić serwer. Macie tutaj wszystkie pakiety rozpisane oraz cennik tych pakietów. Powstał również nowy kanał, gdzie możecie sobie zamówić grafikę, jeśli potrzebujecie. Tutaj macie przykładowo jakieś prace, które mniej więcej się możecie wzorować. No i żeby takie serwery zamówić lub serwer Discord lub grafikę, macie podane maile, na którego musicie do mnie napisać i to jest w grafikach i to jest w serwerze Discord. Także jeśli jesteście chętni, możecie sobie tutaj przejrzeć cennik płatnych serwerów Discord oraz możecie sobie zamówić grafikę. Także słuchajcie, jeszcze na wstępie chcę podziękować wujkowi, który na wczorajszym streamie wysłał ponad 500 zł. Także stary, no jestem ci mega wdzięczny za to. Jeszcze raz dziękowałem na streamie cały czas, ale podziękuję również na odcinku. Także możecie napisać serducho dla wuja w komentarzu, jeśli nie będziecie pisać żadnego komentarza, to możecie właśnie takie napisać. No i słuchajcie, już tak bez zbędnego przedłużania możemy przechodzić do odcinka. Okej, także słuchajcie, pierwsze co robicie, to dodajecie na waszego Discorda takiego bota jak Start IT i się po prostu logujecie tutaj do panelu, wybieracie sobie serwer, na którym chcecie, żeby ten bot działał i pokażę wam po prostu fajne rzeczy, dzięki którym na pewno podniesiecie tą aktywność, albo najbardziej podniesiecie zaangażowanie waszych widzów, ponieważ tak jak sami wiecie, jeśli się pojawiają jakieś giveaway, jeśli pojawiają się jakieś nagrody, to widzowie mają o milion razy większe zaangażowanie. Także słuchajcie, gdy już się zalogujecie tutaj do panelu, to macie tutaj, wam się wyświetlają takie panele jak statystyki, ustawienia bota, moderacja, jakieś reakcje, role, tutaj naprawdę można fajne rzeczy poustawiać, ale my się skupimy na kanałach takich niedokończonych, które są jeszcze w postaci beta. Mamy tutaj takie coś jak beta, logi i antybot. Logi, jeśli chcecie, możecie sobie dać na waszego Discorda. Tutaj głównie to logi to są, gdy ktoś na przykład wyśle wiadomość, to bot wam wysyła tak samo wiadomość, że taka osoba wysłała tą wiadomość. Na tym to polega, że to są po prostu logi serwera, żebyście mogli sprawdzać sobie takie rzeczy. Ale my się skupimy tutaj na levelach. Tylko ja się może wyloguję, przeloguję się i teraz sobie sprawdzimy, czy jest nasz bot już dodany. Także sobie teraz wybieramy po prostu tutaj sobie zjeżdżamy dół, klikamy tutaj, kliknij tutaj, aby pokazać funkcję bota. Klikamy sobie tutaj levele. I dobra, gdy już sobie to włączymy, jak widzicie, ja mam tutaj potworzone jakieś rangi, ale to nie są rangi, które są potrzebne na nasz odcinek. Także przechodzimy sobie do ustawień serwera, dajemy sobie rolę. Tutaj sobie na przykład tworzymy nasze levele, tak? Czyli sobie klikamy nowa rola, dajemy sobie nasz drugi level. Ja tak stworzę parę tych leveli i za chwilę się widzimy. No i okej, także ja sobie stworzyłem tu już parę serwerów, parę leveli mamy od drugiego do 40, tylko po prostu 35 i 40 nazwałem sobie tutaj na przykład szeregowy i kapral. Możecie oczywiście te levele inaczej ponazywać, możecie sobie je dowolnie poustawiać. Ja po prostu najprostszą metodą poszedłem, czyli ponumerowałem je i dodałem dwa od siebie takie. No i dobra, gdy już sobie to stworzymy, odświeżymy sobie naszego bota, żeby to się wszystko zaktualizowało. No i jak widzicie, tutaj nam już się wyświetlają ten drugi level, piąty, 10 i tak dalej. Także tutaj sobie, jak widzicie, mamy nazwę rangi i mamy level, czyli za który level, tą rangę dostajemy. Czyli tutaj sobie piszemy drugi, piąty, 10. Ojej, tylko uważajcie, żebyście właśnie sobie nie scrollowali tak samo jak ja, bo wam się to pozmienia. 10, 15, 20. Teraz na przykład powiadomienie o nowym levelu. Możecie sobie zrobić na przykład tak samo powiadomienia o levelach, dzięki którym dostaniemy powiadomienie o tym, że na przykład ktoś wbił tam kolejny level, tak? Tylko ja polecam do tego zrobić Arcane bota. Dawajcie sobie tego Start IT, tylko zróbcie sobie z Arcane'em. Jeśli chcecie taki poradnik, to napiszcie w opisie, czy na taki poradnik czekacie. No i dobra, i teraz wam pokażę, że na przykład to działa, tylko teraz bym musiał pospamić. Bym musiał sobie tutaj pospamić, to wtedy bym awansował na różne levele, ale nie chcę wam tego teraz zajmować czasu, więc po prostu nadam sobie rangę, usuniemy sobie rangę widz i damy sobie na przykład level drugi. Tak jak widzicie, ona nam się będzie tutaj wyświetlać, że to jest zwiększenie aktywności, dlatego że na przykład angażujecie w dużym stopniu widzów, że na przykład jeśli oni piszą, to dostają za to rangę, tak? Czemu macie na pewno większą aktywność na waszym serwerze, macie na pewno więcej, macie z kim pogadać na tych serwerach, bo po prostu ludzie tak samo będą sobie wbijać te levele. I na przykład, słuchajcie, nie róbcie też tak, że za ten level nie jest nic. Na przykład w informacjach waszego kanału piszcie sobie, na przykład tam za 10. level jest na przykład tam ranga VIP, tak? I na przykład te osoby będą jeszcze w większym stopniu się angażować, żeby coś pisać, żeby zdobywać te levele, po to właśnie, żeby zdobywać te nagrody. Róbcie na przykład takie coś, że dajecie rangę za nagrodę, to wtedy macie już całkowicie dobrą aktywność. I jak mówię, możecie sobie tutaj zwiększać te levele, możecie nawet zrobić do 50 i na przykład za 50 level jest trial moderator, jak jest u mnie i się dostajecie do administracji, więc to jest mega w porządku, angażujecie w dużym stopniu tych widzów do pisania. Także słuchajcie, ja wam dziękuję bardzo za ten odcinek, mam nadzieję, że zostawicie tutaj łapę w górę, subskrypcję, wpadniecie na Discorda, bo się dzisiaj będzie właśnie na tym Discordzie karaoke, więc jeśli chcecie zdobyć nagrodę, to zapraszam. I jeśli macie jakiegoś bota, którego jeszcze nie wiecie, jak zrobić, a macie naprawdę fajny pomysł, to piszcie mi w komentarzu, na pewno się do tego bota odniosę, jeśli będzie fajny. Także ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym i na razie.